Najstarszy związek zawodowy w Polsce, Z N P, świętuje jubileusz stu dwudziestu lat działalności. To okazja do podziękowań tym wszystkim, którzy kształtują przyszłe pokolenia. Obchody jubileuszowe w Płocku rozpoczęły się od ceremonii nadania imienia rondu u zbiegu ulic Przemysłowej i Rudzkich. Teraz to rondo Tajnej Organizacji Nauczycielskiej.
Dziś mieliśmy okazję upamiętnić osoby, które w ciężkim okresie wojennym miały odwagę robić rzeczy z pozoru zwyczajne, czyli uczyć dzieci, ale wtedy to był niewątpliwie czyn bohaterski. Także tajna organizacja nauczycielska pokazała, że nawet w tych najciemniejszych czasach można było nieść światło tej wiedzy i nadziei.
Po tej ceremonii uroczystości przeniosły się do Teatru Dramatycznego, gdzie odbyła się uroczysta gala. Padło tu wiele ciepłych słów pod adresem związkowców, a najbardziej zasłużonych nagrodzono.
Bardzo piękny jubileusz, cieszymy się ogromnie, że tak dużo gości przybyło. Podniósł prestiż naszej imprezy, z czego się jesteśmy ogromnie wdzięczni. Tyle miłych słów, które padło tu od gości. Pełna sala wypełniona naszymi członkami związku. To cieszy, to raduje i patrzymy śmiało w przyszłość.
Początki związku są nierozerwalnie związane z walką nauczycieli o prawo do nauczania w języku polskim. Związek od momentu powstania w tysiąc dziewięćset piątym roku odgrywa niepodważalną rolę w tworzeniu systemu edukacji w Polsce oraz w kształtowaniu postaw patriotycznych.
To jest także okazja do tego, abyśmy powiedzieli sobie, że jeżeli będziemy razem, e, będziemy zwarci, będziemy tworzyli pewien monolit, to łatwiej nam będzie rozmawiać zarówno z władzą na poziomie gminy, jak i władzą na poziomie centralnym. Ale to jest także uzmysłowienie sobie, jak ważną rolę, czy bardzo ważną rolę odgrywa edukacja jako jedna z najważniejszych dziedzin życia społecznego, a w tej edukacji nie mniej istotną rolę odgrywa nasza organizacja, bo bez związku sytuacja nauczycieli, pracowników nie będących nauczycielami wyglądałaby momentami dramatycznie. Ale to jest także okazja do powiedzenia sobie, jakie są zadania dzisiaj i z jakimi nam przychodzi się dzisiaj mierzyć trudnościami, problemami i, i warto, abyśmy także przy tej okazji, może ona nie do końca skłania do tego rodzaju poważnej dyskusji, ale także jednak mimo wszystko porozmawiali.
Prezes Z N P wręczył złotą odznakę, najwyższe odznaczenie związkowe. W szeregach związku działającego na terenie Płocka i powiatu płockiego są członkowie z kilkudziesięcioletnim stażem. Pani Genowefa Klat do związku należy ponad pięćdziesiąt lat. Z tej okazji otrzymała specjalną odznakę. Listy gratulacyjne od Krajowej Sekcji Emerytów i Rencistów otrzymali członkowie z sześćdziesięcio- i siedemdziesięcioletnim stażem: Alicja Pietrzak, Bożena Tomaszewska, Genowefa Klat, Marianna Nasielska i Kazimierz Szmulewicz. Wiceminister edukacji w randze sekretarza stanu wręczył Ewie Kowalak, prezes oddziału powiatowego Z N P, nagrodę za wybitne osiągnięcia w dotychczasowej pracy.
Z N P już odegrał dużą rolę. sto dwudziesta rocznica powstania w trudnych czasach zaborów Dzisiaj również o tym mówiłem, podkreślając, jak ważna jest to organizacja. Powstała w, czasu, w czasach zaborów, później czasy sanacji, okupacji niemieckiej, zmieniały się ustroje, a Związek Nauczycielstwa jest i dba o sytuację nauczycieli. Teraz od dwóch lat rozmawiamy ze Związkiem Nauczycielstwa Polskiego o różnych rzeczach dotyczących sytuacji również materialnej nauczycieli. Kilka już się udało w drodze ustawy wprowadzić, chociażby odprawy, nagrody jubileuszowe, czy umowa na czas nieokreślony dla nauczyciela młodego już po roku, a nie po dwóch latach, co daje pewną stabilizację. Oceniam bardzo pozytywnie tą współpracę dwuletnią i te rozmowy z Z N P.
W ramach jubileuszu wręczono również medale Komisji Edukacji Narodowej. Były także złote i srebrne medale sejmowe przyznane na wniosek Piotra Zgorzelskiego, wicemarszałka Sejmu R P. Największy, najstarszy, najnowocześniejszy. Taki jest dziś Związek Nauczycielstwa Polskiego, mówił starosta płocki.
W samorządzie mam okazję współpracować ze Związkiem Nauczycielstwa Polskiego od blisko dwudziestu lat. W różnych rolach, czy jako wójt jednej z gmin powiatu płockiego, czy teraz jako starosta. Wielokrotnie się spotykaliśmy, wielokrotnie dyskutowaliśmy i spieraliśmy na argumenty. Mówię spieraliśmy na argumenty, bo zawsze to były konstruktywne rozmowy.
Jubileusz był również okazją do wręczenia najwyższego odznaczenia przyznawanego przez marszałka województwa mazowieckiego Adama Struzika Pro Mazowi. Otrzymali je Ewa Kowalak i Stanisław Nisztor. Były również specjalne dyplomy dla zasłużonych członków związku.
Pamiętajcie o tym, że takim największym uniwersytetem wartości jest rodzina. A szkoła jest poniekąd taką podyplomówką tego, żeby w pewien sposób pomóc rodzicom w wychowaniu dzieci. I to jest bardzo istotne.
Z okazji jubileuszu wręczono również nagrody prezydenta miasta Płocka drugiego stopnia. Były również odznaczenia i podziękowania od starosty płockiego i zarządu powiatu. Związek Nauczycielstwa Polskiego od lat odgrywa ważną rolę w naszym kraju. To wiele lat wyzwań, walki i dialogu. Jubileusz to również okazja do życzeń na przyszłość.
Żeby mieli dużą taką satysfakcję z, z realizacji tego zawodu, który jest bardzo wyjątkowy i wiąże się nie tyle z taką materialną produkcją, co z oddziaływaniem na wyobraźnię, na marzenia, na budowanie takich osób, które potem radzą sobie dobrze w, w świecie, radzą sobie dobrze w życiu. I co ciekawe, to polska szkoła przez to, że buduje taką solidną wiedzę podstawową, sprawia, że uczniowie polskich szkół odnajdują się w bardzo wielu miejscach, w bardzo wielu zawodach, ale także w wielu miejscach na świecie.
W ramach jubileuszu wojewoda mazowiecki przekazał specjalne listy gratulacyjne, które przekazał kierownik płockiej delegatury Urzędu Wojewódzkiego.
Działania Związku Nauczycielstwa Polskiego na przestrzeni historii pokazują, jak ważnym Elementem w naszej historii Polski jest organizacja. Jak ważne treści przenosi od wielu, wielu lat, między innymi te patriotyczne. Wspomnijmy od chociaż za czasów zaborów czy podczas okupacji rolę Związku Nauczycielstwa Polskiego, ale teraz obecnie, gdzie upomina się o bardzo ważne sprawy dla polskiej oświaty.
Jubileusz to moment refleksji nad ogromną rolą nauczycieli w kształtowaniu kolejnych pokoleń oraz znaczeniem Z N P jako organizacji, która od ponad wieku stoi na straży wartości edukacji, solidarności i godności zawodu nauczyciela.
Dla nas radość, że wiele osób tak ciepło odnosi się do naszej organizacji, czyli jesteśmy bardziej zjednoczeni i myślę, że ta uro-, te uroczystości, bo i ta uroczystość y, otwarcia ronda, tonu i dzisiejszy ten jubileusz się tak pięknie splatają i myślę, że to będzie nas jeszcze bardziej napędzało do jeszcze lepszej pracy na rzecz po-, polskiej oświaty.
Jubileuszową galę uświetnił koncert zespołu Slavic's Voice.